Alleluja. I liturgia Kościoła proponuje nam tekst Księgi Dziejów Apostolskich, rozdział ósmy, wersety dwadzieścia sześć czterdzieści. I od razu zauważymy, że ucieka nam tekst poprzedzający dzisiejsze czytanie. Mianowicie misja Piotra i Jana w Samarii. Przeczytajmy ten tekst z uwagą. Ja kilka słów powiem, bo to tekst jest ważny. Uczniowie ewangelizują Samarię. Z jednej strony widzimy, że w tej Samarii jest Szymon, jest magiem, a więc używa mocy magicznych, by jednać sobie ludzi i by utrzymywać swoją pozycję. On się dzisiaj skonfrontuje z innym Szymonem, z Szymonem Piotrem. To ważny tekst, troszkę tematyką podobny do historii Ananiasza i Safiry. To problem, który jest od początku ważny w Kościele. To są pewne pokusy, które są w Kościele obecne. Relacja do rzeczy, czyli pieniądze, relacja do ludzi, czyli władza i relacja do Boga, czyli używanie, podporządkowanie sobie Ducha Świętego. Misja Piotra i Jana jest po to, by udzielać Ducha Świętego. Filip ewangelizował, ale tylko chrzcił, słyszymy. A Piotr i Jan przychodzą, by się modlić i by ochrzczeni otrzymali Ducha Świętego. Troszkę może dla nas być to dziwne, ale wydaje się, że święty Łukasz, autor Dziejów Apostolskich, chce nam pokazać tą jedność nowych wspólnot z Jerozolimą, z apostołami. To piękna rola Kościoła Matki, który dzieli się darem Ducha Świętego i który rzeczywiście buduje jedność wspólnot. Piotr i Jan nakładają ręce, a ludzie otrzymują Ducha Świętego. I Szymon Mag, który był nawrócony, ochrzczony, ale ciągle w myśleniu był bardzo magiczny, trzymał się Filipa, dzisiaj prosi apostołów, po prostu chce kupić Ducha Świętego. Chce robić takie niezwykłe rzeczy, jak robią apostołowie, ale chce tą moc, tę umiejętność zakupić za pieniądze. Chce mieć kontrolę nad Duchem Świętym. Chce manipulować Duchem Świętym. Popatrzmy, jak bardzo rodzi się jakaś fałszywa religijność. To są problemy pierwotnego Kościoła, ale to są też problemy nasze.
Fałszywa religijność. Piotr mówi jasno, że to jest coś złego. Znowu Piotr mówi to także z własnego doświadczenia, bo przecież pamiętamy, jak bardzo on chciał manipulować Jezusem. Pamiętamy na początku Ewangelii przecież, gdy Jezus idzie po pierwszym dniu aktywności w Kafarnaum, Piotr go zapewnia: Jezu, zostań, wszyscy cię szukają. Masz powodzenie wśród ludzi, pokusa właśnie władzy, manipulowania. Czy wreszcie pamiętamy, jak Piotr weźmie Jezusa na bok i powie mu przy zapowiedzi męki: nie może to się stać, Jezu. Jezus wtedy powie ostro: zejdź mi z oczu, szatanie. A więc historia Szymona Maga jest ważnym ostrzeżeniem w naszym duchowej drodze, byśmy rzeczywiście z pokorą serca przyjmowali Boże dary, a nie starali się tymi darami manipulować, handlować i używać. To przez nas ma działać Bóg, a nie rzeczywiście my mamy mówić, jak Bóg ma działać. I przejdźmy jeszcze do dzisiejszego fragmentu. Historia Etiopczyka. Znowu pojawia się Filip, jak z konopi wyskakuje znowu i jest prowadzony przez anioła, przez Ducha Świętego. Piękne te opisy duchowej drogi, jakiejś wrażliwości duchowej. I widzimy tu jakiś model, byśmy powiedzieli, ewangelizacji. Ma się zbliżyć, spotkać się z Etiopczykiem, ma go wysłuchać, ma z nim rozmawiać, ma dać świadectwo, wreszcie by wprowadzić go w tajemnicę, w misterium Chrystusa przez sakrament Chrztu Świętego. I idzie Filip. Droga jest pusta, ale za chwilę, to jakaś próba wiary Filipa, za chwilę pojawia się Etiopczyk, który wraca do domu z Jerozolimy, czyta Izajasza, czyta pieśń sługi Jahwe według oczywiście tekstu greckiego, bo taki tekst był używany w pierwotnym kościele, według Septuaginty. Czyta o cierpieniu człowieka sprawiedliwego, o tym dobrym człowieku, który zostaje ukarany, trudne tematy, ale Etiopczyk nie jest zainteresowany jakąś dyskusją filozoficzną, ale pyta się, kim on jest. Pyta się o osobę, o kim pisze prorok. I Filip od razu mu mówi, że chodzi o Jezusa.
Dlatego Etiopczyk z taką otwartością, gdy słyszy tą dobrą nowinę, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem człowieka, prosi o to, by móc z nim się złączyć w tajemnicy Chrztu Świętego. Chce wejść do wspólnoty. Chce rzeczywiście doświadczać mocy zmartwychwstałego Pana. I gdy to doświadczenie rzeczywiście wypełnia się w sakramencie chrztu, jest przepełniony radością. Bo kto jest włączony w Chrystusa, kto otrzymuje moc Ducha Świętego, ten przynosi owoce Ducha Świętego. Staje się człowiekiem radości. Jest znowu pełen, jak Szczepan. Amen.